No, cześć, cześć, cześć i witam Was bardzo serdecznie tu na moim kanale. Ja jestem Michelle D. I to jest właśnie taki wesoły orakel dla Was, tak? No właśnie też tak nie za poważne karty ja tutaj mam. Oczywiście nasz tarot, tak? Chodzi tutaj właśnie o to, co będzie Twój highlight, co będzie coś fajnego, tak? Co będzie dla Ciebie ważne, co się będzie stać, może coś fajnego, co Ciebie, co Was właśnie bardzo ucieszy. No witam Was bardzo, to tutaj jest międzynarodowy kanał. Ja robię po polsku, po angielsku i też po niemiecku, bo to są takie te moje sercowe, no, <laughs> domowe, sercowe takie języki. Ja właśnie to tak chcę dla Was kształtować. Zawsze są trzy języki, albo no właśnie trzy filmiki dla Was, które możecie oglądać i jeden zawsze będzie polski, ok? No właśnie, to dziękuję, że Wy oglądacie. Tutaj właśnie jest taka historia, moi drodzy, że my tutaj mamy nowy początek dla Was, tak? Jaki nowy początek Ty chcesz? Coś nowego, ok? Dla pary z Was, to znaczy tutaj są tak różne grupy. Jedna grupa naprawdę sobie życzy dziecko. Jak ty wcale z dzieciami nic tam nie masz, nie chcesz mieć dziecka albo coś takiego, to ja tutaj widzę coś nowego, kreatywnego jakoś. Nowy początek, ten nowy początek może być wszystko, ok? Nowy początek, coś, co ty próbujesz planować, czegoś, co sobie właśnie życzysz i wy będziecie wiedzieć, bo my tutaj jesteśmy właśnie w ogólnym orakel, to właśnie ty wiesz dla ciebie lepiej niż ja, tak? No bo właśnie dużo ludzi, którzy oglądają to orakel, to ja właśnie nie znam na imion. <laughs> To znaczy ten nowy początek, co to dla ciebie jest, to może być wszystko. Może to być dla jednego życzenia, żeby mieć dziecko, dla drugiego to może być gdzieś wyjechać, przepraszam, no bo tutaj też mamy właśnie ten chariot, to chodzi o to też, żeby pojechać gdzieś, coś, co ty chcesz zrobić, albo tam. Co ja chcę wam powiedzieć tutaj jest to. Ten nowy początek jest możliwy, będziecie to też zrobić, tak? Nie będzie to być szybko, ale już to jest planowane. Dla innych z was to może być jakieś plany kariery, tak? Dla innych znowu kompletnie inne rzeczy. Wy będziecie wiedzieć, ale to, co wy właśnie... A mamy już kogoś?
<laughs> No to właśnie jakaś Magdalena Rosin się ona nazywa i mi powie spierdalaj. To ja nie wiem, czy to się tak mówi, pani Rosin, ale no takie ludzie trzeba blokować, tak? To jest tak, jak youtuber coraz większy jest albo co, no to takie sobie ludzie tutaj są, a to jest tak naprawdę komplement. <laughs> Naprawdę to jest, no bo no po co tam się wysilać do kogoś, gdzie właśnie wcale nie ma nic tak uczuciów. No. Moi drodzy, no my dalej właśnie idziemy. Pani Rosin będzie być blokowana, jak tutaj właśnie my to wszystko. <laughs> Ale pani Rosin, sorry, to nie ten live. Co pani chce mi powiedzieć? To nie ten live? Ma pani jakieś inne informacje? No bo ja bym chciała się dowiedzieć, no bo może być, że te algorytmy są trochę dziwne. To też może być coś takiego. Jak pani dostała informację, że to jest inny filmik albo coś takiego, no to przepraszam, ale ja właśnie nie wiem. To też może być, że to YouTube jakoś inaczej informuje. Jak pani by mi chciała powiedzieć, o co chodzi, co to jest, to nie ten live, to ja bym chciała się bardzo chętnie dowiedzieć. No bo tutaj też może być błąd, tak? Tak, wiecie, o co chodzi? No właśnie, to ja nie wiem, czy powiedzieć spierdalaj zawsze jest takie to najlepsze, ale to kurde, każdy musi to sam wiedzieć, tak? No dobrze. Ten nowy początek, moi drodzy, wy będziecie tego zrobić. Ja tutaj słyszę bardzo dokładnie, że właśnie świat duchowy to tutaj właśnie bardzo to przygotuje dla was. Jest to jeszcze coś, co ty nie widzisz. Ty może te szczegóły jeszcze tak do końca nie umiesz manifestować, tak? Bo to ja nie wiem, jaki nowy początek to dla was naprawdę jest albo będzie. Czasami my też musimy szczegóły sobie też manifestować, tak? Na przykład, tylko daję przykład, to też nie musi z wami rezonować, ale żeby mieć przykład jest, jak ty chcesz może podróżować. No to może ty potrzebujesz na to pieniądze, tak? I najpierw musisz sobie pracować na te pieniądze na przykład. Albo ty potrzebujesz auto jakieś albo coś takiego. Ja nie wiem, tak? Ale wy właśnie rozumiecie, o co mi chodzi. To tutaj może jeszcze te wszystkie takie szczegóły, te wszystkie kroki do tego i nie są jeszcze takie organizowane albo manifestowane. Ale świat duchowy, czego ty nie widzisz, jest, że właśnie to się już rusza. To jest tak sobie tak jakby Pflanze, no Jezus. Roślina, no właśnie, bardzo ładnie. Roślina Roślina właśnie, ty jeszcze tą roślinę nie widzisz, ale ona jest właśnie bardzo głęboko i właśnie jak jest wiosna, to potem my widzimy tą małą roślinkę, ale to, co ta roślina już właśnie Erde, ja właśnie nie wiem, jakie słowo to Erde jest zaś, ale no właśnie to się tak robi, ale jeszcze nic nie widzisz nad tym, tak? Dla innych z Was, albo to też może być właśnie tak, że ta rzecz tutaj rośnie i w tym czasie, gdzie to rośnie, to tutaj będzie jakaś inna kobieta albo dziewczyna. Może tutaj wy będziecie poznać jakoś... Tutaj mam bardzo dziwne komentarze. Jezus Maria, to ja nie wiem, jakie ludzie tutaj są na moim kanału. Ja wam robię screenshot i będziecie widzieć, co tutaj się normalnie dzieje. Ja nie wiem, co to jest. Ja to będę naprawdę dać na YouTube i spytać, kto mnie tutaj komentuje. No bo chyba to nie są moje algorytmy, no bo coś tutaj jest bardzo, bardzo dziwne. Absolutnie. No dobrze, ale jest to właśnie dla was, tak? <laughs> No dobra. <laughs> Jestem pod wrażeniem, tak? Co to ludzie tutaj właśnie komentują mi? Może ktoś tutaj coś sabotuje, to ja nie umiem wiedzieć, tak? Naprawdę. No właśnie. Tutaj może też będzie jakaś koleżanka albo jakiś partner, tak? To może być żeńska energia, męska energia, nie zależy. I ten partner będzie ważny teraz w swoim życiu. To może być też ktoś, który w innym kraju mieszka, tak? Jak ty w Polsce jesteś, no to może być gdzieś indziej w Europie albo w Skandynawii. Wy też będziecie może znowu zaczynać grać na gitarze. <laughs> To może być też część was. Jeszcze inne rzeczy widzę, ale moi drodzy, jak wam to się właśnie tutaj podoba, no to proszę dajcie mi kciutek do góry. I proszę też komentujecie coś fajnego, coś pozytywnego, żebym ja wiedziała, że wy to też oglądacie, bo tutaj te komentarze są bardzo, bardzo dziwne. Ja ich muszę dać sprawdzić, tak? No bo coś tutaj jest nienormalne na moimi algorytmy.
Jak wy mi chcecie pomóc, no to niech tam komentujecie coś normalnego, że wy też lubicie tarot i to oglądaliście, bo tarot <laughs> jest, tak? Jak subskrybujesz, to też dostaniesz te najnowsze filmiki. Albo będziecie być informowane, to dziękuję wam też, to mi też pomagacie. Dziękuję bardzo za wasze ciupki, bardzo ważne są, jak subskrybujesz, no i właśnie też komentary i to wszystko. Wszystkie informacje też na dole są. Ja też oferuję osobiste czytania. To są całe analizy kompletne, też z fundamentem matematycznym i też z kartami, albo tylko z kartami. To są też różne takie modele, które ja mam. No właśnie. Wy będziecie bardzo dobrze oglądać, widzieć, obserwować też, tak? To będzie być taki tranzyt od projektora, albo wy jesteście projektory w Human Designie, ok? To wy też będziecie się dobrze uczyć, może też będziecie też dobrze rozumieć, jak chodzi o muzykę na przykład, że wy też będziecie, no właśnie muzyka to też jest bardzo taka nie intelektualna sprawa, ale trzeba się koncentrować. Tam jest o wiele więcej niż tylko tam sobie tam. To wszystko też tak bardzo łatwo wygląda. To jest to, co ja chcę wam powiedzieć. No właśnie. Tutaj właśnie będą też naprawdę kontakty, może też z ludźmi z innych krajach, tak? Co ja też słyszę dla pary z was, jest kontakt do kogoś, który wam też może dać pracę, tak? Albo właśnie jakiś partner do kariery. To też może być coś, co tutaj ja mogę widzieć dla was. Oczywiście to jest ogólny orakel, to nie wszystko będzie rezonować dla każdego, ale bardzo wielka część będzie, jak ty naprawdę to oglądasz, intuicyjnie się czujesz pociągany, pociągana. Dobrze, to dziękuję wam bardzo i no życzę wam naprawdę najlepszy czas, tak? I ja tutaj będę naprawdę jest jeszcze screenshots machen od tych wszystkich ludziów, bo jest to absolutnie nienormalne, co mi tutaj ludzie pisają. Ja nie wiem, skąd one są, to wcale nie są ludzie, którzy oglądają tarot, absolutnie nie. Ja myślę, że ktoś próbuje mnie sabotować. No nie wiem, tutaj są bardzo takie szpetne komentary. <laughs> Nie wiem, kto to właśnie pisze. <laughs> Aha, proszę mieć więcej Sigma. <laughs> Wow.
No bardzo interesujące, ale to są chyba tylko tutaj trzy ludzie, dwa facety, które jakoś nie lubią, jak baba jest silna i sobie robi swój program, ale to nie musi nas właśnie interesować, tak? Kocham was, papa! I no właśnie, najlepszy czas albo trochę więcej mózgu dla tych, którzy to potrzebują. <laughs> Pozdrawiam was.